Cześć! Zgodnie z zapowiedzią wracam z niespodzianką, a mianowicie drugim wydaniem mojego e-booka ChatGPT – podręcznik użytkownika. Minęło 8 miesięcy od pierwszej wersji tej publikacji i ChatGPT sporo się zmienił, dlatego nowy e-book jest zaktualizowany, między innymi o wyjaśnienia nowych funkcji i możliwości. Osobom rozpoczynającym przygodę z tym narzędziem ChatGPT może się wydawać skomplikowany, ale tak naprawdę wcale nie jest, a ten podręcznik to wszystko, co potrzebujesz, aby z kompletnego nowicjusza stać się osobą, która używa tej nowoczesnej technologii w sposób świadomy i zaawansowany. Znajdziesz w nim skuteczne techniki i metody pisania poleceń, w tym porady od samego OpenAI, czyli twórcy ChatGPT. Sporo przydatnych trików i dużo gotowych promptów, w tym też mocno rozbudowanych, nakierowanych na wykonanie złożonych zadań, ale wszystko w formule kopiuj wklej. Staram się też wyjaśniać co, dlaczego i skąd się bierze, tak aby tę ogólną i uniwersalną wiedzę o sposobie i mechanizmach funkcjonowania tego narzędzia móc elastycznie używać w różnorakich, indywidualnych zadaniach i okolicznościach, jakie ci się tylko zdarzą i wymarzą. Ponadto w e-booku prezentuję też unikalną metodę pisania długich i spójnych tekstów z wykorzystaniem ChatGPT. Jeżeli chcesz dostać tego e-booka gratis, to zapisz się na mojego newslettera. Link w opisie filmu. Jeżeli już jesteś zapisany, zapisana, to wysłałem do ciebie maila z linkiem do nowego wydania. Jeszcze krótka informacja na temat newslettera i AI Newsów, bo wprowadzam tu drobne zmiany. Po pierwsze, newsy zmienią nieco formę na, wydaje mi się, bardziej atrakcyjną i ciekawszą, a także nazwę na AI Deep News. Natomiast w newsletterze o wszelkich nowościach będę informował z maksymalnym poszanowaniem Twojego czasu, czyli w formie skrótowej, ale podlinkowanej, tak aby każda osoba, która zainteresuje się danym zagadnieniem, mogła szybko i wygodnie pogłębić swoją wiedzę. AI Deep Newsy będą pewnie ukazywały się nieco rzadziej niż dotychczasowe newsy. Myślę jednak, że nadrobią jakością. Na kanale natomiast pojawią się częściej inne filmy. Mam masę tematów, które chcę poruszyć. Są i techniczne, i społeczne, czasem kontrowersyjne, łamiące obecne paradygmaty. Są też takie trochę z przymrużeniem oka. Ale wszystkie oczywiście w kontekście najnowszej rewolucji technologicznej AI. Mam nadzieję, że ta nowa koncepcja i treści na kanale przypadną Wam do gustu. Ponadto uruchomiłem też nową stronę internetową, gdzie będą regularnie wpadać treści pisane.
Oraz profil na Facebooku, gdzie będę wrzucał to, co sam stworzę i co ciekawego i wartego podzielenia się znajdę. Wielkie dzięki za uwagę. Pierwsze wydanie AI Deep News już bardzo tuż, tuż. Także do zobaczenia i usłyszenia wkrótce. Cześć!